Ech, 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 ech. E, film taki na szybko, bo udało mi się udało mi się dorwać do nagrywarki, bo mi się zepsuła. Yy, I to, co uda mi się nagrać jeszcze tą, co mam, to będą filmy właśnie z tej nagrywarki, ale powinno być już wszystko dobrze. Yy, Nie było mnie nie wiem ile, ale chyba miesiąc czy dwa nie było filmu ze mną. Yy, Ale już to powinno się unormować, ale to się też wiąże, że nie mam zbyt wiele czasu i prawdopodobnie teraz mm, filmy będą się pojawiały na początek albo koniec weekendu, czyli sobota albo niedziela. Jeszcze nie wiem, co dokładnie będzie, ale coś spróbuję wymyśleć, ale nie wiem co. Na pewno y, zapomnę już o jednej serii, ona się nie pojawi na tym kanale, czyli y, Wojna o Europę w nie wers-, jakby to powiedzieć, y, y, kurde, tam gdzie Związkiem Radzieckim, Niemcami podbijaliśmy całą Europę. Y, Sandbox W W dwa, o, y, no, seria z tej gry pójdzie już w zapomnienie, mm, bo nie chce mi się wczytywać na telefonie ona. I widzę po komentarzach z tej gry wiele ludzi i graczy ma z nimi, z nią problem właśnie przez to. Yy, I to nie tylko mnie dotyczy, ale już na przykład y, będzie kontynuowana seria War Robot yy, i się sporo w moim garażu pozmieniało, znaczy w hangarze. I może powrócę, powrócę do World of Tanks, ale wątpię. I się nie zastanawiam nad, i się właśnie zastanawiam nad zmianą niku i nazwy na YouTubie. Yy. O Boże. I się nie zastan- i się właśnie zastanawiam nad zmianą nazwy na YouTubie, ale chyba to nie nastąpi. Yy, bo w sumie to jest dziwna nazwa.
No, pierwszym filmem po tej przerwie to jest właśnie ten, co teraz widzicie, a kolejny pojawi się chyba w sobotę albo w niedzielę, tak jak już mówiłem. O, znowu padłem. No nic, no to będzie koniec. Do zobaczenia. No, na weekend już. No ale prawdopodobnie się pojawi w sobotę, bo w niedzielę są święta, więc no to do soboty albo do najbliższego terminu.